Sławek, jaką masz
Papierowe. No i jeśli chodzi o media elektroniczne, to są to główne telewizje. I teraz okazuje się, że żadne medium, które krytykuje rząd, typu Gazeta Polska, Telewizja Republika,
Uwaga, zwężenie jest.
nie dostają ani złotówki, ani
Teraz ty jechałeś nieraz przede mną, powiedz mi, co jest sobie widoczne?
Węgla 21 marca Zgodził się na redukcję cen
Czekajcie, czekajcie, jeden przejedzie. Dobra, można jechać.
Od gazu rosyjskiego i to jest wielki skandal, co zrobił Donald Tusk i media go z tego nie rozliczają.
Konkurs rubrykowy pod tytułem Radio Przyszłości.
Materiały nowe.
Materiały telewizja.
Więcej? No dobrze, jak ale nie, za zapisanie. A jak ten, a jak tym, jeżeli Państwo chcą nowe, to się...
1, 1, 2, 3. Serdecznie witam wszystkich miłośników, sympatyków CB Radia, w szczególności CB Zachodniopomorskiego, jak i...
Nie ma to bar u mnie, tak?
Chcesz jeszcze jedną kawę? Czekaj, nie przeszkadzaj. Uciekamy, Paulina.
Jeszcze raz spróbuję, myślę, że w tym momencie, jak ja to będę troszeczkę sobie inaczej gadał, to Radek spokojnie podreguluje, żebyśmy się dobrze słyszeli i rozumieli. Otóż miło mi, że tak licznie i tak wspaniała kadra jest tutaj z nami na Chociwelce. Grupy AGA, demonstracja, pokazywanie czy ewentualna prezentacja najnowszych radioodbiorników, radiotelefonów, tak to się fachowo, to między nami nawet nie wolno więcej nic mówić, bo człowiek się kompromituje. Lincoln, historia wspaniała, cudowna, Lincoln 2, najnowszy nabytek, wszystko w jednym, rewelacja światowa firmy Prezydent. Przy okazji też jest propozycja obejrzenia Granta 2, jak również Williama. Do dyspozycji mamy tutaj pokazane przepięknie wyeksponowane anteny. Mamy i antenę na połączenia między anteną, a przyjechała ze swoim sprzętem. Mimo tournée, który mieli w Poznaniu wczoraj, są dzisiaj z nami i są do koleżanek i kolegów w dyspozycji. Druga sprawa, że nam się łatwiej rozmawiało, to bez względu na wiek, bez względu na rangę, bez względu na kolor włosów mówimy do siebie na ty. Po to są te identyfikatory, żebyśmy sobie łatwiej nawiązywali kontakt. Także każdy do każdego oczywiście jest na formie koleżeńskiej. Dalej, zapraszam najmłodszych naszych do wzięcia udziału w tak zwanym konkursie plastycznym. Ten konkurs plastyczny polega na tym, że tam koło Romano Pomorzany są takie kartki do wzięcia. Tutaj też i kolega Kachel organizuje taką grupę z kredkami, jak również z materiałami do rysunku. Nagrodami będą oczywiście nagrody symboliczne, jeżeli chodzi o dzieci. Te wszystkie sprawy za chwileczkę będziemy przenosili. Kredki i materiały rysunkowe są tutaj, gdzie pokazuję w tej chwili koło Romano Pomorzany i koło Foksia i jego grupy. To jest taka loża zawsze reprezentująca nasze pokolenia.
Ława seniorów. Seniorów. Także mamy tutaj całą grupę. Jeżeli chodzi o wikt i wszelkie spożywanie, mam nadzieję na Chociwelce, gdzie mamy to sprawdzone i wypróbowane. I w tej grupie organizującej spoty również są kandydaci na moderatorów, czyli ktoś, kto w tej grupie organizującej spoty się sprawdza, pomaga wymienić świecę, nawet tą świecę ma ze sobą na przykład, no to już go chętnie zapraszamy, widzimy w swoim gronie w grupie organizującej spoty. Z tej grupy organizującej spoty będzie wyłaniany moderator techniczny, moderator ogólny i tak dalej. Także zapraszam chętnych do grupy organizującej spoty. Wystarczy się ze mną skontaktować. Ja tam go wpiszę, on ma inne uprawnienia, będzie na niebiesko się świecił i również korzystał z wszelkiego możliwości dostępu do forum. Grupa organizująca spoty. W tej grupie też mamy tutaj sporo osób. Jest między nimi też i słynny Kachel. Ostatnio facet, który ma same sukcesy, zaręczył się z przepiękną dziewczyną, naprawił, o, jeszcze pierścionka nie dał. No ale tam wyczytałem na Facebooku właśnie, że już mieszkanie już jest, tylko że sprzęgło spalił, ale już naprawił, także tu mamy Kachla, który razem z Nelką zajmują się właśnie tą aprowizacją, czyli żywnością, jedzeniem. Mamy też księżną. O właśnie, ona spaceruje w tej chwili z flaszką. Coli, trzeba dołożyć, żeby nie było. Księżna w grupie organizującej spoty. Był wspaniały spot zorganizowany właśnie na terenie, na prywatnym terenie księżnej i Siwego. Tylko powiem tyle, że sprawdzenie samego siebie, jak to jest w jego samochodzie, to bardzo proszę, majowy, bardzo sympatycznie, szybko i sprawnie demonstruje rezonans, czyli jak się fala ma do anteny, czy to przechodzi, nie przechodzi.
To jej się podobało. Ale dzisiaj się cioci nie chce, no niestety.
W tej chwili grupa AGO stroją antenę. To jest fajne, takie w samochodzie można byłoby zainstalować. Jeszcze jakiegoś rotorka i dopiero byłoby przepięknie. Bez przerwy są nawiązywane łączności. W tej chwili, jak już mówiłem, Hiszpania dla nas to jest pikuś. Łapiemy Hiszpanię jak chcemy, w lewo, w prawo, nie tylko, czy jeszcze nie. Różnie to bywa, więc te rozmowy, pogaduchy na 11 metrach, jak również 2 metrach 70 centymetrach są różne, dotyczą wszystkiego i wszystkich.
To żeby go ukrywać, marzyło mi się, żeby taką nagrodę dostać. I jury w tej chwili będzie się narażało, będzie.
Słuchaj, teraz będziesz miał okazję pozdrowić cały zlot tutaj w okolicach Chociwelskich. Także proszę bardzo, pozdrowić cały zlot i będziesz audio na cały Szczecin. Jest głos.
I nie tylko tego, i nie tylko, i
Słuchaj.
innych Na głos. Polski 075, operator fonu, pozdrawiam serdecznie całych wszystkich zgromadzonych. I zapraszam oczywiście na www.forumradiowe.pl, jak ktoś ma ochotę, zawsze ma to mój kontakt. Wszystkiego dobrego, 7-3 i miłej zabawy życzę.
My również dziękujemy 5-5 koledze z Gorzowa. W tej chwili bardzo dziękuję ja w imieniu Was wszystkich za łączność z Gorzowem bezpośrednią właśnie przed chwilą Aga dokonała, to grupa Aga właśnie z tymi swoimi wspaniałymi antenami, jak również antenami bezmasowymi, co jest bardzo ciekawe, z tego względu, że one nie muszą mieć tej żadnego uziemnienia. Wystarczy ją trzymać dosłownie w ręku, podłączyć do radia i już jedziemy, czyli na łódkę. I tym dipolem możemy sobie poszaleć jak chcemy, również na kempingu, na wyjeździe, może tylko. A to wszystko może nam sprawdzić majowy przy pomocy swojego analizatora komputerowego AA520 Rig Expert. Już kilku kolegów zauważyło, jakie ma powiedzmy sobie lekkie rozbieżności między ideałem a ich urządzeniem antenowym. Także już jakieś tam numery są popisane, już jakieś pierwsze, drugie, trzecie, czwarte miejsca poprzyznawane. W tej chwili ciekawostka taka w Bartnikach, czyli tutaj to jest, może to głupio zabrzmi, ale ten cukier nie szkodzi, tak tutaj mam taki. Także to jest jedną z nagród w konkursie, które biorą udział nasze pociechy, nasi następcy, spadkobiercy i radiowcy. Jest. To jest, pokażę dzieło Zuzi, ona się przedstawi zaraz, czy to jest artystka. Tak wygląda dzieło Zuzi lat 5. Opowiedz o tym dziele, jak to się nazywa? Tytuł dzieła Serduszko. Proszę bardzo, nagroda, numer wręcza Kachel, przepiękny, wspaniały lizak i numer 3 nagroda, czyli do najnowszej generacji Julia 3, radio marki Julia 3. Oczywiście malowała Julia lat 6. Nagroda trzecie miejsce, medalowe miejsce, Julia lat 6, najnowszej generacji radio, wspaniały samochód i miejsce drugie zajęła Ewelinka lat 6.
No dobra. To mówi, że nie ma
I Ewelinka powie, co tu jest na tym dziele i co tu jest, przedstawia to twoje już tutaj patrzę. Olga 5 lat i Emilka 10 lat. Zapraszam Olgę lat 5 i Emilkę lat 10.
Drugie miejsce.
Dzieło ruchome. Pierwsze miejsce namalowana taka wieża. Gdzie jest Emilka i gdzie jest Olga? Olga oczywiście nie uciekną. Zapraszamy. O odbiór.